Cześć, z tej strony Michał i dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić ekstremalnie szybko zdrową, mało kaloryczną pizzę z dużą ilością białka. Także zabieramy się do roboty. Także to są wszystkie składniki, jakie będziemy potrzebowali do tego przepisu. Szynka, polecam z kurczaka, bo ma mniej kalorii. Ser mozzarella, bo ma też mniej kalorii. Jajka, placek z tortilli, ja znalazłem taki o smaku pomidorowym, ma mało kalorii. Także najpierw bierzemy dwa jajka, wbijamy do środka. Jajka mieszamy. Bierzemy patelnię. Patelnia się już grzeje i ja mam taki cooking spray z All Nutrition. Polecam bardzo i to rozprowadzamy na całej patelni. Jak nie macie czegoś takiego, chociaż polecam, bo ma mniej kalorii, wrzucamy po prostu 5 gramów masła. Na rozgrzaną patelnię wlewamy jajka. Przyprawiamy. Czosnek. I teraz tak, to jajko się podsmaża i dajemy na górę placek z tortilli w ten sposób. I na górę wsypujemy resztę składników. Także tutaj jest 50 gramów sera mozzarelli i 50 gramów szynki. Najpierw dajemy ser i potem szyneczkę. I coś takiego smażymy około 2-3 minuty. Dobra, przekładamy to na talerz. No i na górę dajemy ketchup. Zwykły, normalny, bo nie ma zbyt dużej ilości kalorii. No i kroimy to na kawałki. No i dobra, teraz najważniejsza część, czyli degustacja, także zabieram się za jedzenie. Tak się to prezentuje, czyli moim zdaniem bardzo spoko, ma to bardzo małą ilość kalorii, około 400 do 500 kalorii, w zależności jak to zrobicie. Ogólnie można było to jeszcze trochę wychudzić poprzez dodanie na przykład samego białka jaj i mniej kalorycznego sera. Także też jest taka opcja, także jemy. Tak to wygląda, taki kawałeczek. Zajebiste, naprawdę polecam, bo bardzo dobre. Robiłem to legitnie w 10 minut. Ja ogólnie też prowadzę coaching online, także jeżeli chciałbyś schudnąć, przejść transformację sylwetki, zapraszam do mojego Instagrama, jest podany w opisie, napisz do mnie wiadomość. A na dzisiaj to by było na tyle. Zapraszam do obserwacji, bo będę dodawał więcej takich przepisów, także dzięki, że oglądałeś i pozdrawiam.